Szczęść Boże, Lisie.
Szczęść Boże, księże!
I szczęść Boże.
Dzieci.
Lisie, pamiętasz, o jakim błogosławionym mówiliśmy wczoraj na roratach?
O Carlo Acutisie.
Dokładnie, wczoraj było o błogosławionym Carlo, który miał wiele talentów, jak pamiętacie, ale przede wszystkim swój talent spotkania z Panem Bogiem wykorzystał wzorowo i dzisiaj, Lisie, błogosławiony Carlo jest gdzie?
W niebie.
Jasne, jest w niebie. Słuchajcie, na naszych roratach mówiliśmy już o tym, dlaczego do kościoła powinniśmy chodzić, dlaczego, w który dzień?
W niedzielę.
Mówiliśmy o pewnej świętej. Pamiętasz jakiej?
O Joannie Berecie Molli.
Jasne. I wczoraj mówiliśmy o kim?
O Carlo Acutisie.
Błogosławionym, jasne. Słuchajcie, a w jakiej postaci Pan Jezus jest obecny w kościele? Bo to też mówiliśmy.
Pod postacią chleba.
Jasne, pod postacią chleba. I dzisiaj chciałem wam z Lisem opowiedzieć troszeczkę o historii mszy świętej. Skąd w ogóle ta msza święta się wzięła. Lisie, jak myślisz, od kiedy sięga historia mszy świętych? Pamiętasz, kojarzysz coś?
100 lat temu?
Nie, Lisie. Historia mszy świętej jest znacznie, znacznie dłuższa, a związana jest z pewnym narodem, z narodem, w którym żył Pan Jezus. Wiesz, jaki to był naród?
Nie wiem, Rzymianie?
No, kiedy żył Pan Jezus, Pan Jezus był, jego naród był pod niewolą rzymską, ale to jest inny naród na literkę I. I on dalej dzisiaj istnieje.
Indianie!
Nie, no to nie są Indianie, drogi Lisie, to byli Izraelici. Dokładnie ta historia wiąże się z takim człowiekiem, który nazywał się Józef. I wy, drogie dzieci, na pewno tą historię pamiętacie. Ja jej teraz nie będę całej opowiadał, bo można ją sobie odnaleźć w filmie. Są przeróżne, bardzo piękne bajki opowiadające historię o Józefie Egipskim, który przetłumaczył sen faraona i wtedy w nagrodę został kimś bardzo ważnym. Potem jego bracia przyszli po zboże do Egiptu, on ich tam przyjął, oni tam zamieszkali i Izraelici stali się bardzo ważną częścią Egiptu. Niestety, kiedy Józef umarł, umarł także i faraon i stało się tak, że Izraelici zostali znienawidzeni przez Egipcjan i trafili, Lisie, do czegoś, czego ty się najbardziej boisz.
Do cyrku?
Akurat w cyrku ty byś się odnalazł, bo w cyrku ty się lubisz wygłupiać, a czego się tak naprawdę boisz?
Że mnie ktoś porwie.
Jasne, że ktoś cię porwie i trafisz wtedy do niewoli i będziesz takim lisem niewolnikiem w klatce. Drogie dzieci, i tak się stało z Izraelitami. Trafili do niewoli, zostali zamknięci, musieli ciężko pracować, nawet doszło do tego, że zabijano ich dzieci, byli niewolnikami. Ale Pan Bóg postanowił Izraelitów uratować. Pamiętasz, lisie, jak nazywał się ten człowiek, o którym już tyle razy mówiliśmy? Człowiek, który wyprowadził Izraelitów z Egiptu?
Faraon.
No nie, faraon ich w końcu wypuścił, ale taki człowiek, który wyprowadził Izraelitów, któremu Pan Bóg dał 10 przykazań, a o tym już mówiliśmy. No?
Mojżesz?
No dokładnie, lisie, no ja wiedziałem, że ta moja praca, ta nauka na lekcji religii nie pójdzie na marne, no.
Na pewno.
Oj, lisie, lisie. Słuchajcie, drogie dzieci, Mojżesz wyprowadził Izraelitów z pomocą Pana Boga oczywiście z Egiptu, z niewoli, ale zanim wyszli z Egiptu, nastąpiło 10 plag egipskich i ostatnia, 10. była w sposób szczególny związana z historią mszy świętej. Ta 10. plaga polegała na tym, lisie, że Izraelici mieli złożyć w ofierze, każda rodzina w sąsiedztwie mieli złożyć w ofierze baranka, młodego rocznego baranka i krwią tego baranka mieli oznaczyć swoje drzwi. Po co? Bo w nocy miał przejść taki anioł śmierci, który miał dokonać takiej kary na wszystkich Egipcjanach za to, że więzili Izraelitów. A tam, gdzie zobaczy te drzwi oznaczone krwią baranka, nie wejdzie. I kiedy oni zabili tego już baranka w swoich rodzinach, oznaczyli drzwi tą krwią, potem całe rodziny jadły tego baranka. Oprócz baranka jadły taki chleb, bardzo taki cieniutki, szybko pieczony, bo nie było czasu, spieszyli się, bo musieli zaraz uciekać z Egiptu. Musieli zjeść wszystko. Taki Pan Bóg dał im warunek. I była ta uczta wieczorna, w trakcie której jedli tego baranka, zjedli ten chleb, który też upiekli i bardzo szybko spieszyli się, bo zaraz mieli z Egiptu wychodzić. I na pamiątkę tego, drogi lisie, zawsze na początku wiosny Izraelici obchodzą święto. Wiesz, jak to święto się nazywa? Ha, na pewno nie wiesz.
Wielkanoc?
No, my też obchodzimy na wiosnę Wielkanoc podobne święto, ale ich święto nazywa się świętem Paschy. Trudne słowo.
I to święto obchodzi każdy Żyd. Nawet Pan Jezus, kiedy żył na ziemi, też te święto obchodził. I pewnego razu, dzień przed swoją śmiercią, powiedział do apostołów, aby przygotowali wieczerzę. Było to w miejscu, które nazywa się Wieczernik. W trakcie tej wieczerzy Pan Jezus miał ze sobą chleb i wino. I kiedy wziął chleb, połamał go i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. A kiedy wziął kielich z winem, podał swoim uczniom i powiedział: bierzcie i pijcie z tego wszyscy. Drogi lisie, czy ty kojarzysz skąd te słowa?
Na mszy świętej są.
A kto je mówi?
Ksiądz.
Jasne. Słuchajcie, wtedy w wieczerniku Pan Jezus odprawił pierwszą mszę świętą, a zarazem była to jego ostatnia wieczerza, bo następnego dnia miał już umrzeć za nas. Podobnie jak ten baranek w Egipcie, w każdej rodzinie, tak Pan Jezus umiera jako baranek za wszystkich ludzi, ale dzień wcześniej zostawia nam największy dar. Dar, który dzisiaj każdego dnia na każdym ołtarzu w świecie każdy ksiądz sprawuje i każdy ksiądz powtarza. Czyli, drogi lisie, czy ja też mogę tą mszę świętą odprawiać?
Pewno.
No dokładnie. Słuchajcie, pamiętajmy o tym, jak wielki cud zostawił nam Pan Jezus, a jutro opowiemy sobie o kolejnej części mszy świętej. My tymczasem z lisem was żegnamy, mówimy z Bogiem i...
Pa.
Dobra, to się wcinamy.
Ciach.
Lisie, że Izraelici. Przecież ty jesteś kurka mądrym lisem.
Żydy. Musieli zjeść wszystko. Mięsko zjedz. <laughs> Mięsko zjedz, chlebuś zostaw.
Nie zostawiaj ziemniaczków.